Joker kiedyś powiedział:
Uśmiechaj się, bo to wprowadza ludzi w zakłopotanie. Uśmiechaj się, bo to łatwiejsze niż tłumaczenie, co cię zabija od środka. Nie jestem potworem. Po prostu wyprzedzam świat, który dawno zgubił drogę. Śmieją się ze mnie, bo jestem inny. Ja śmieję się z nich, bo wszyscy są tacy sami. Przestaliśmy sprawdzać, czy pod łóżkiem są potwory, kiedy zrozumieliśmy, że one są w nas. Teraz cię potrzebują, ale kiedy przestaną, wyrzucą cię, jakbyś nigdy nie istniał. Szaleństwo jest jak grawitacja. Wystarczy małe popchnięcie. Przez całe życie nie wiedziałem, czy w ogóle istnieje, ale istnieje i ludzie zaczynają to zauważać.
Mamy treści, które pomogą Ci być o 1% lepszym każdego dnia. Wejdź na profil, link w bio.